Dobrze, układ chłodzenia mam już złożony z powrotem. Pasta nałożona, tu widzicie jaka. Wyczyszczone to wszystko. Wymyte, wypucowane jeszcze mi tutaj resztki izopropanolu, bo jeszcze wszystkie łopatki izopropanolem pociągnąłem. Tak żeby to było wszystko ładnie, tam zaraz się wytrze to wszystko resztę, żeby tych zacieków takich nie było. Jeśli chodzi o pamięć RAM, zaraz sobie zobaczę, bo chyba mam dawcę, tam powinna być kostka RAM, chociaż jedna. Zobaczymy. Ja sobie go tutaj zaraz uruchomię ze swoim dyskiem, ten komputer, żeby zobaczyć, jak to działa. I jeszcze wezmę na tapet ten touchpad. Zobaczę na swoim dysku ze swoim systemem na świeżo zainstalowanym, czy on faktycznie nie działa, czy to jakieś sterowniki do systemu, bo ja i tak zalogować się nie mogę, więc tutaj nie da rady tego sprawdzić, a już na swoim systemie będę mógł to legalnie, elegancko wysprawdzać. Zaraz sobie szukam pamięci RAM i wracam do Was niebawem. I będziemy też na blacie witać kolejne urządzenia.